Koło stoi pod kątem. Ojojoj. Dzisiaj zawodnik trochę inny niż zwykle. I to nie będzie test. To będzie zabawa w pięknej, wiejskiej scenerii. Dzisiejszym zawodnikiem jest cudowne Vento z 96 roku z mocarnym, a jakże, 1.9 TDI pod maską. No, zrobione na 130 koni, więc to się jakoś odpycha. O, proszę bardzo. Wersja Lux, bez niczego. Jest po prostu w pięknym stanie, a sceneria, w której się będziemy bawić, no to taka malownicza żwirownia. No niestety nie mogę Wam pokazać na nagraniu, jak to jest stromo, bo jest o wiele bardziej stromo niż to wygląda. Ale kurde, będzie fajnie. I ja to już widzę. Ciekawe, czy to czerwone padło przeżyje zabawę. Zobaczymy. Ono i tak się już nie nadaje do jazdy. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. Dlatego pasy tu działają. Niestety na ręcznym sobie nie polatam, bo tu ręcznego brak. To Vento ma zawieszenia z Passata B3, dlatego siedzi troszkę wyżej. O. A ja sobie poprawię lusterko, może coś w nim będę widział. O, coś w nim widzę. Jeśli chodzi o katung, to ja cienias jestem. Nie robiłem tego nigdy. I się trochę cykam. Ale kurde. O.
Nie no, bez kitu się cykam. Offroadowcy, podziwiam was. Uuu. O, nie wiem, czym przyrżnęliśmy.
Mogę do ciebie mówić na radiu, czy to ci będzie coś psuło do filmu?
Mów śmiało, nie krępuj się.
No to wjedź jeszcze raz tutaj, tak jak wjechałeś przed chwilą, albo tam nad tym następnym wjazdem i zjedź tutaj z tej stromej, stromej górki w dół.
Właśnie się trochę cykam tej stromej górki.
Wrzuć jedynkę i puść wszystko, samo zjedzie.
No właśnie się tego obawiam.
Wiesz, do przodu na dach się nie przewrócisz, nie? Jak będziesz jechał prosto w dół, to nic się nie stanie. I co, strasznie było, teraz jedź dalej prosto, prosto w prawo, prosto, bo zrób rondo w papatach. Jedź, w prawo. Jedź, jedź, tu, dobrze, dobrze, jedź prosto, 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 prosto. Prosto, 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 prosto. W prawo, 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 ostro w prawo. Jeszcze prawo, jeszcze prawo, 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 prawo. Rusz, jedynka pełna pizza, dwójka pełna pizza i ładuj się po górze. W sumie o tą, w której właśnie zjechałeś, ale tam też było dobrze.
Myślałem, że o to ci chodziło.
No dawaj, koła w lewo i do tyłu. Drugie lewo, to jest... A jo, to jest lewo. Moje lewo. <laughs> Ogólnie dachowanie to jest przyjemne przeżycie. W sensie jak zrobisz to tak w miarę kontrolowanie.
Ciekawe, kiedy kadr się zepsuł.
Ciekawe, co to tak trzeszczy. Jak trze, to się wytrze, jak mawia klasyk. I przestanie trzeć. Nie wiem, co to. Ale skubany się nie zagotował. Może jednak faktycznie ten 1.9 TDI jest tak pancerny, jak mawiają. Nie wiem.
Teraz spróbuj tu najechać pod tą górę, nie z niej, tylko na nią.
Straciłem skręt.
Ale co, tak całkowicie nie skręcasz w żadną stronę?
Kierownica się bardzo blokuje i próbuje mi uciec. Ty, chyba wahacz pękł.
Oho, <laughs> wesoło.
No tak to wygląda, bo koło stoi pod kątem.
Dobra, idę na dół.
I Vento nawet zjechać nie chce. Dobra. O, co jest z Vento? Uuu. Dobra. To wychodzi na to, że może i silnik pancerny, <laughs> ale zawias niezbyt. Oj, oj, oj. A miało być dłużej. Ale ładnie. To jest dobry wóz. No i teraz jest problem, jak nim stąd wrócić. No bo poholować tak średnio. Góra całkiem, całkiem. Jakby wam... No taka, mniej więcej. I no. Ale Vento się nie zagotowało. Jest git.